Cześć, witamy Was w kolejnym odcinku T V Oczka.
Startujemy dzisiaj e, z Mysłowickiego Ośrodka Kultury, z naszej bazy i jak obiecaliśmy w zeszłym tygodniu, e, idziemy dzisiaj kontynuować wyprawę do starego dworca P K P. Krzysiek, ruszaj się!
No, idziemy na ten dworzec. A i mamy bardzo zimną jesień w tym roku, ale my się tego wcale nie boimy.
Znaleźliśmy budynek, który niszczeje. No na pewno tutaj kiedyś był jakiś coś fajnego, tutaj pewnie było jakiś magazyn. A teraz jak widać jest tutaj bardzo brzydko. No ale jeżeli chcielibyśmy kręcić kiedyś jakiś horror, to bardzo fajna sceneria. Jest moc! Jest, już jesteśmy blisko celu, za nami jest fragment y, dworca P K P w Brzezince. Zaraz pójdziemy dalej.
E, Jak widzicie, jesteśmy na dworcu P K P, za nami jest budynek dworcu P K P. No na pewno tutaj też było coś fajnego jak w tamtym budynku, tak samo jak tamten budynek, on niszczeje, jest teraz tutaj tragedia. Przy tym budynku świat Kiepskich to jest poezja.
Yy, widziałeś kiedyś taki inny dworzec, który ci się podoba, nie tak jak ten brzydki, niszczejący?
Eee, widziałem w Katowicach bynajmniej.
Tak, ja też go widziałam. <laughs> Jak najbardziej lubisz y, miasto w Polsce?
E, najbardziej lubię miasto Łódź e, i chciałbym tam pojechać. E, e, ja e, jeszcze nie byłem w Łodzi, ale chciałbym pojechać tam z powodu, że jest tam łódzki Luna Park, gdzie za rok będzie prawdopodobnie przebywać karuzela Circus Hopala, która znajduje się teraz w Śląskim Wesołym Miasteczku w Chorzowie. E, I właśnie chciałbym się bardzo na niej przejechać. Są trochę drogie bilety, bardzo lu- lubię tę karuzelę. E, teraz już cały rok byłam w Śląskim Wesołym Miasteczku, jechałem na niej siedemdziesiąt razy i tak dalej. I kolejne pytanie, proszę.
Y, a znasz jeszcze jakieś inne nazwy karuzeli?
E, znam jeszcze inne karuzele, na przykład Top Spin, na którym jechałem w Gardalandzie, który znajduje się we Włoszech nad jeziorem Garda. Jest to taka ławka, która jedzie do góry i obraca się do góry nogami na dół. Znam też karuzelę typu breakdance, to są takie wagoniki, co się tak szybko kręcą. Karuzele typu mix maszyny, takie beczki, co się tak obracają jak w pralce e, automatycznej. E, znam też e, flick-flaka, który tak się siedzenia obracają ciągle tak do góry nogami. Cirkus Hopala, przed chwilą o nim mówiłem, to tak jedzie tak do góry nogami. Znam Skymaster, to są takie młoty, które się obracają do góry nogami. Apollo to jest taka nie do góry nogami, tylko taka bardziej familijna karuzela. No i znam jeszcze Music Express, to jest takie koło, co się siada i on się tak szybko kręci, i Enterprise, które to jest koło, które się bardzo szybko kręci jak w Formule jeden i staje w pionie i można się poczuć jak w Formule jeden, tylko do, do góry nogami. Dziękuję.
Ty to jesteś D J, taki wariat pokręcony jak te karuzele.
A to jest nasz operator Krzysiek. No może jestem pokręcony, ale dobrze mi z tym, bo bardzo lubię karuzelę. A znam jeszcze karuzelę Extreme, to jest takie koło, jedzie się jak na U F O. Bardzo uczucie fajne, więc dziękuję bardzo, do widzenia.
Yy, yy, jechałeś kiedyś pociągiem i lubisz jeździć pociągami?
E, nie jechałem pociągiem, muszę to wypróbować.
A bałbyś się wejść do tego dworca?
E, nie bałbym się tam wejść, jakbym jaki menel złapał, to bym mu pięścią w łeb i gitara.
No dobrze, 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 ale jakby się ktoś pokazał, to byś się na pewno y, poleciał tam, gdzie pieprz rośnie.
Ha, ja, ja, ja. Ja, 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 ja. Nie, bo ja bym mu tak pięścią w łeb przyrąbał, żeby na pierwszy zakręt wyleciał.
Ja cię tak.
Tak, normalnie trzy kilometry stąd, tak, burz! Wyłącz.
Nic nie czuję. Uwaga na mój bidon! To był dworzec w Brzezince, a my zapraszamy do oglądania za tydzień. A jak za tydzień będzie pogoda, to p- może pojedziemy do domu Oskara, a jeśli... A może zostaniemy i będziemy kręcić y, film o przeniesieniu się w czasie. Ua!